Więc dzisiaj miałem live na tym serwerze, wiecie o tym. Kilka godzin temu i jedna rzecz mnie oburza. Ja myślałem, że widziałem wszystko, ale jednak nie widziałem. Otóż cheater, którego film z nim jest od wczoraj, tylko nikt nie raczył z administracji na to zobaczyć, został chatmodem. Naprawdę. On został chatmodem. Prawda, nie miałbym nic przeciwko temu, gdyby był czysty, ale nie. Po pierwsze, nikt go nie zbanował. Po drugie, on jeszcze jest w administracji. Faktycznie, z tego co słyszałem wśród ludzi tutaj, to ten serwer upada i dodawanie cheaterów do administracji chyba się przyczyni do tego jeszcze bardziej. Pokażę wam mniej więcej klipy, chociaż i tak już je wrzuciłem, więc pewnie część z was już to zobaczyła, ale naprawdę muszę wam pokazać, że nie ściemniam. Momencik. O naprawdę, ja jestem zniesmaczony tym, że cheater jest w administracji. Jeszcze on mówi, że jest czysty. Dobra, żeby rzeczywiście był, ale nie jest. Po prostu nie jest. Nie był ani razu. Mam nadzieję, że mi to udostępni. Jak nie, to będę musiał odświeżyć. I wyłączyć akcelerację sprzętową, bo jednak ona sprawia, że nie można udostępniać przeglądarki, jeżeli chodzi o jej ekran. Co jest dla mnie dziwne, właśnie powinno być tak, że jak jest akceleracja sprzętowa, to można użyć tego, żeby móc przechwycić okno przeglądarki. Dobra, uruchom ponownie. Widzicie to? Dobra, spoczko. I ja wiem, że jakoś jest tak dalej, no ale w końcu akceleracja sprzętowa. I wiem, że są lagi, ale widzicie, jak on się szybko rusza?
No, nawet jeżeli byście powiedzieli, że łe, po prostu tak film jest nagrany i lagi. Nie. Spójrzcie. On miota się w tej beczce jak chce. I jego wcześniejszy tekst, że on niby jest czysty. Naprawdę. Aczkolwiek to mnie rozwaliło. To jest w ogóle jakiś... Nie wiem, jak to mam odbierać, że co, że jest faworka na serwerze? Przybliżę wam to, żebyście się nie męczyli. To jest nick tego gościa, o którym wam mówiłem i... Jak mam to odbierać? Dla mnie to brzmi jak faworka, choć on twierdzi, że to nie jest faworka. I sam był nawet zdziwiony, że czemu nie dostał bana w takim razie. I że gra na Blazing Packu. Masakra. I tyle chciałem wam powiedzieć. I jak chcecie, możecie sobie to podpiąć jako jeden z powodów, dlaczego mi się aż tak bardzo nie chce w MC grać. Yo.